Według najnowszych badań przeprowadzonych przez Millennium Bank tylko co ósmy Polak inwestuje w cokolwiek. Zaledwie 3-4% Polaków posiada indywidualne konto emerytalne, a pozostali odkładają te decyzje na kiedyś. Problem w tym, że kiedyś jest najdroższym słowem w finansach. W ostatnich 20 latach złotówka straciła mniej więcej połowę swojej siły nabywczej. To znaczy, że 100 tysięcy złotych sprzed 20 lat ma dziś realną wartość rzędu 50 tysięcy złotych. Jeśli nie zaczniesz inwestować, to inflacja spokojnie zje twoją przyszłość kawałek po kawałku. I może zabrzmi to kontrowersyjnie, ale to, co dziś ty czy ja włożymy do skarpety, za 30 lat będzie nic nie warte. W tym filmie pokażę, dlaczego czas jest najważniejszy. Dużo ważniejszy niż kwota startowa. Pokażę Ci, ile naprawdę kosztuje zwlekanie i jak uruchomić prosty plan inwestowania. Nawet małych kwot miesięcznie. Zaczynajmy. Pamiętajcie, że to, co usłyszycie w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Dlaczego gotówka topnieje w oczach? Inflacja to taki cichy podatek, który nie pyta nas o zdanie. Wystarczy spojrzeć na długą perspektywę. Od 1913 roku dolar stracił około 97% siły nabywczej, co oznacza, że na każde 100 dolarów wtedy ostało się dziś około 3, jeśli chodzi o siłę zakupową. I nie wziąłem sobie tych danych z dupy. Są to dane wprost z indeksu CPI publikowanego przez amerykańskie instytucje. I możesz teraz powiedzieć, hola hola, ale przecież w Polsce mamy złotówkę, a nie jakiegoś tfu, dolara. No niestety dla nas w Polsce ta lekcja jest jeszcze ostrzejsza. W ostatnich 5 latach, do końca 2024, przeciętna inflacja była wyraźnie wyższa niż w USA i wyniosła średnio około 7,5% rocznie, co skumulowane dało nam ponad 40% wobec około 4% rocznie w Stanach Zjednoczonych, co skumulowane dało około 23%. Prostym językiem, w ciągu 5 lat złotówka straciła ponad 40% siły nabywczej, a dolar około 20-25%. I tutaj nie trudno dojść do wniosku, że złotówka jest jeszcze bardziej narażona na inflację. I jasne, zgodzę się z wami, że z roku na rok w Polsce żyje się coraz lepiej. Żyjemy w pięknym, rozwijającym się kraju. Natomiast nie zmienia to jednak faktu, że koszty życia skutecznie nadrabiają rosnące wynagrodzenia i oszczędzanie po prostu traci sens. Jeżeli ktoś nie ma zamiaru w ogóle inwestować, to nawet lepiej jest po prostu te pieniądze wydać, niż je odkładać, bo jak minie odpowiednio dużo czasu, to będą po prostu nic nie warte. I tutaj jedyną sensowną odpowiedzią jest plan, który zamieni ten upływający czas w rosnący kapitał, czyli regularne inwestowanie w aktywa. Inwestowanie, które historycznie potrafi przynosić wartość przez dekady. Co robi rynek, gdy pieniądze tracą wartość? Rynek akcji to udział w realnych, pracujących aktywach. W firmach, które produkują, sprzedają, wypłacają dywidendy i generalnie rosną razem z gospodarką. Inwestycja to nie jest tylko i wyłącznie ruch kresek czy słupków na wykresie w górę. To inwestycja w realnie funkcjonujące biznesy. W długim horyzoncie takie inwestycje zyskiwały na wartości, zwłaszcza kiedy inwestujemy długoterminowo i pozwolimy działać procentowi składanemu. Czas w inwestycjach naprawdę potrafi działać cuda. Dodatkowo, im dłuższy mamy horyzont, tym mniejsze są szanse niepowodzenia. Na 20-letnich okresach amerykański rynek akcji, całkowity zwrot z S&P 500, historycznie nie notował ujemnych wyników. Mówiąc prościej, nie dało się tak zainwestować w S&P 500 na 20 lat, żeby wyjść na minus. I to również nie są dane wyczarowane z kapelusza. No dobra, ale skąd mam wiedzieć, kiedy kupić? Kiedy jest ten idealny moment? Powiem krótko. Nie ma. Nie ma czegoś takiego jak idealny moment. Dzisiejszy szczyt może za 10 lat okazać się bardzo dobrą inwestycją. Największy błąd to takie polowanie na ten mityczny, idealny moment, bo liczy się to, jak długo trzymasz swoje inwestycje, a nie to, czy perfekcyjnie trafisz w sam środek dołka. W danych widać, że nawet jeśli w pojedynczym roku bywa burzliwie, to na przestrzeni dekad trend wzrostu gospodarki i zysków firm dominuje. I jest to oczywiście trend wzrostowy. Kupowanie szerokich indeksów, takich jak S&P 500 czy MSCI World, o tym powiemy sobie później, co to jest, to tak naprawdę obstawianie, że świat się rozwinie. To nie jest inwestowanie w pojedynczą spółkę, na przykład Nvidia, tak? Inwestujemy w Nvidię i obstawiamy, że Nvidia się rozwinie. Nie. Inwestując w indeksy, tak naprawdę obstawiamy, że rynek jako całość w ciągu 5, 10, 20 lat pójdzie do przodu, że świat pójdzie do przodu. No i prawdopodobnie tak będzie. Aktywa versus pasywa. W tym momencie możesz już stwierdzić, dobra, dobra, już wiem, o co chodzi, już widzę statystyki, chciałbym już zacząć. Tylko jak to zrobić i w co inwestować? Zanim do tego przejdziemy, to przyda nam się jeszcze rozróżnienie, co jest inwestycją, a co nie. I tutaj zrobimy sobie prosty podział. I nie jest to jakiś mój pomysł, jest to coś, co zostało zaczerpnięte z książki Roberta Kiyosakiego. Tu akurat nie mam. Dzielimy sobie na aktywa i na pasywa. I pamiętajcie, że to inny podział niż w księgowości. Pasywa to te rzeczy, które zabierają ci pieniądze, które cię kosztują lub tracą na wartości. A czasami zarówno kosztują, jak i tracą na wartości. I takie rzeczy to na przykład samochód, który nie dość, że generuje koszty, no to jest wart coraz mniej. Takie rzeczy to też na przykład subskrypcje, które kosztują i z reguły te koszty są coraz większe. Kolejna rzecz, na przykład elektronika. W pewnym sensie jest to też dom czy mieszkanie, szczególnie jeżeli to jest jakiś wielki metraż. Natomiast tutaj trzeba pamiętać, że z jednej strony generuje koszty, ale z drugiej strony zyskuje na wartości, więc nie jest to tak jednoznacznie złe. Natomiast aktywa to takie rzeczy, które generują zysk lub rosną na wartości. I to mogą być właśnie ETF-y, akcje, złoto, nieruchomości, to mogą być obligacje, to mogą być także biznesy. To też są aktywa. Firma też jest aktywem, które Rośnie na wartości, jeżeli firma się rozwija i generuje zyski. Jakby tutaj w tym wszystkim sedno jest dosyć proste. Aktywa to coś, co dokłada do twojej przyszłości, a pasywa to coś, co odbiera. I trzeba budować jak najwięcej aktywów i trzymać jak najmniej pasywów. Magia małych kwot. Złoto, nieruchomości, biznes. Zabrzmiało poważnie, nie? Pewnie potrzeba na to kupę kasy, żeby zacząć. Nie. Właśnie dlatego mamy ETF-y, akcje czy obligacje, dzięki czemu możemy inwestować nawet małe kwoty. I nigdy nie było to prostsze niż w dzisiejszych czasach. Czy małe kwoty mają sens? Tak, tylko jeśli nie kombinujemy. I oto przykład. Ta tabelka tutaj w Excelu, którą widzicie, pokazuje nam, jaki wkład, jaką wartość końcową i jaki zysk odnosimy, inwestując dosłownie 500 zł miesięcznie. Inwestując 500 zł miesięcznie przez 10 lat, włożymy 60 tysięcy, skończymy mając niespełna 100 i zysk będzie stanowił około 40 tysięcy złotych. I tutaj widzimy, jak bardzo istotny jest czas. Inwestując nie na 10, a na przykład na 30 lat, to owszem, wkład mamy trzykrotnie większy, ale zysk mamy ponad dwudziestokrotnie większy niż w przypadku inwestycji na 10 lat. I żeby Wam to bardziej zobrazować, to mamy tutaj takie wykresy. 500 zł miesięcznie, 10% rocznie na 10 lat. Czerwona linia to nasze wpłaty, a niebieska linia to jest wartość całkowita. Tak więc jak widzicie, przy wpłatach równych 60 tysięcy mamy niespełna 100 tysięcy wartości po 10 latach. I zobaczcie, że kiedy przechodzimy sobie do 20 lat, przechodzimy do 30 lat, tutaj już kręcimy się w okolicach miliona, czy nawet do 40 lat, gdzie tutaj mamy już jakieś 2 miliony 800. Im dłużej trwa ta inwestycja, tym bardziej wartość oddala się od tej linii prostej, która oznacza nasze wpłaty, bo zaczyna działać procent składany, czyli w uproszczeniu zyski generowane z zysków. I tutaj macie takie zestawienie w formie tabeli. Mam nadzieję, że coś takiego daje do myślenia, bo 500 zł miesięcznie to nie jest kwota, której nie da się wygospodarować. Dla większości z nas, szczególnie po wyeliminowaniu niepotrzebnych wydatków, jeśli zastanawiacie się, jak to zrobić, to odsyłam do tego materiału na temat zarządzania budżetem. Natomiast 5 stów to nie jest jakoś niebotycznie dużo, żeby zainwestować to właśnie w ETF-y, które te 10% rocznie faktycznie generują, do czego przejdziemy za chwilę. Także jak tutaj widzicie, im dłużej trwa inwestycja, tym lepiej. Tego typu ciekawostki, dane, porównania, statystyki publikuję regularnie na moim Instagramie, na moim Xie, więc zapraszam Was do obserwowania tych profili, tam także mnie znajdziecie. Linki znajdują się w opisie, również w bio kanału jest przypięty link. Prosty portfel dla każdego. Prosty rdzeń portfela, który realnie pracuje na Twoją przyszłość, to nie jest wcale jakaś magia, to nie wymaga podejmowania setek wyborów, to nie wymaga robienia wielkich analiz. Dosłownie 50% na ETF, na S&P 500, 30% ETF na akcje globalne, 20% obligacje skarbowe. Najlepiej 10-letnie EDO albo 12-letnie obligacje dla osób, które mają dzieci, które kwalifikują się do tych obligacji. Taka prosta konstrukcja robi trzy rzeczy naraz. Po pierwsze, daje dostęp do najbardziej rentownego historycznie rynku akcji. Po drugie, rozszerza nam zasięg na resztę świata. I po trzecie, dodaje taki stabilizator, który będzie tłumił obsunięcia rynku, jakim są obligacje. Bo obligacje skarbowe w Polsce działają tak, że zawsze mają tę samą wartość, czyli 100 zł i zawsze generują procent. Nawet jeżeli rynek będzie spadał, nawet jeżeli ETF-y będą na minusie, to obligacje dalej będą kosztowały 100 zł i dalej będą generowały ten procent. Bardziej w szczegółach przykładowe portfele również omawiałem w tym filmie, także chętnych odsyłam. I żeby Wam nie komplikować, żeby było prościej, to zrobiłem specjalną playlistę, która nazywa się Jak zacząć inwestować i na tej playliście znajdziecie absolutnie wszystko, czego Wam trzeba. I teraz pojawia się pytanie, kolejne. Gdzie to wszystko kupić? Kiedy inwestujesz małe kwoty, to ważne jest, żeby nie płacić przy tym jakichś dodatkowych prowizji, no nie ponosić kosztów, które nie są potrzebne. I tutaj wkracza partner tego odcinka, czyli XTB. Polski broker, u którego nie płacisz prowizji od transakcji do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Jeżeli chcesz być inwestorem dywidendowym, który przede wszystkim kupuje, no to życzę Ci, żeby udało Ci się kiedyś zrobić większą wpłatę w miesiącu niż 100 tysięcy euro. I teraz właśnie, euro. ETF-y kupujemy albo w euro, albo w dolarze. Ale spokojnie, na XTB za darmo wpłacasz złotówki, czy to blikiem, czy przelewem i po korzystnych kursach wymieniasz je sobie na euro czy na dolara, korzystając z czegoś takiego jak e-wallet. I tutaj znów odsyłam Was do poradników na tej właśnie playliście, o której mówiłem. Ważne jest to, żeby wybrać właściwy ETF. Chodzi o to, żebyśmy mieli jak najtańszy ETF i ETF, który jest dość duży, który jest płynny i powiedzmy no bezpieczny. I na ekranie w tym momencie widzisz przykładowe tickery takich ETF-ów, które możesz znaleźć właśnie na XTB. O ETF-ach już wiemy. Ale teraz jeszcze obligacje skarbowe, no i to już jest osobna kwestia. Obligacje kupuje się na stronie obligacjeskarbowe.pl. Nie zgadniecie, również odsyłam do poradnika. Uwierzcie mi, nic skomplikowanego, naprawdę każdy dziś jest w stanie kupić obligacje skarbowe. Kup i zapomnij. Inwestycje mierzymy w latach, albo nawet w dekadach, a nie w tygodniach. Rok do roku rynki potrafią być naprawdę trudne. Pojawiają się naprawdę duże wstrząsy, ruchy cen, turbulencje i można się trochę poczuć tak, jakbyśmy Fiatem Punto wyjechali na offroad. Natomiast w długim terminie te wszystkie wyboiste drogi zaczynają się powoli wygładzać i okazuje się, że im dłużej inwestujemy, tym łatwiej jest nam odnieść zysk do tego stopnia, że w pewnym momencie graniczy to z niemożliwością, żeby być na minus. I tak jak widzicie na wykresie, są lata, w których można zarobić 30%, są też lata, gdzie można stracić ponad 20%, ale w długim terminie, w pełnym rozrachunku wychodzimy na plus. Szczególnie kiedy kupujemy regularnie, na przykład co miesiąc. I w tych latach, w których były spadki, te spadki wykorzystujemy. Robimy zakupy właśnie wtedy, kiedy akcje spadły. Bądź pierwszy. Na samym Początku filmu podałem Wam pewną statystykę. Około 1/8 Polaków inwestuje i około 4% ma indywidualne konto emerytalne. Jeśli w Twojej rodzinie nikt nigdy nie inwestował, to może właśnie Ty będziesz tą osobą, która przerwie tę passę. Może od Ciebie zacznie się nawyk budowania kapitału zamiast życia od wypłaty do wypłaty i być może to właśnie Ty jesteś tą pierwszą osobą, która zacznie budować pokoleniowy majątek. Jak już wiesz, tu nie do końca chodzi o wielkie kwoty, tylko o upływający czas. A kilka pokoleń w przód to bardzo dużo czasu. Ja sam również dopiero zaczynam i jestem pierwszą osobą w rodzinie, która się za coś takiego wzięła. Nie mam w rodzinie żadnych landlordów, żadnych wielkich inwestorów, nikt nie posiada wielkich portfeli z ETF-ami, nikt nie posiada milionów w obligacjach, nikt też nie posiada udziałów w jakichś wielkich spółkach, więc ja sam dopiero stawiam pierwsze kroki, nie mając żadnego zaplecza. I nie można patrzeć na wszystkich innych inwestorów i przyrównywać się do nich. Między innymi dlatego, że niektóre osoby mają nad wami nie 10-letnią przewagę czy 20-letnią przewagę. Niektórzy mają przewagę o co najmniej 5 pokoleń do przodu. Są po prostu osoby, które rodzą się w gigantycznym majątku i z gigantycznego majątku robią jeszcze większy majątek. I bardziej trzeba tu patrzeć na procenty, bo osobiście uważam, że wystartowanie od zera nawet do poziomu kilku milionów złotych jest dużo trudniejsze i dużo większym osiągnięciem niż zrobienie z 10 baniek na przykład 20 na przestrzeni tego samego czasu. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy właśnie zaczynacie, czy robicie to już od jakiegoś czasu, czy kontynuujecie. Podatki. Kacper, ale co z podatkami? Skarbówka i tak dalej. Przecież jak zarobię, to trzeba oddać, bo żyjemy w kraju, gdzie pieniądze, które inwestujesz, które już były opodatkowane, kiedy je zarobiłeś, chociażby na podstawie umowy o pracę, zlecenia, nawet w firmie, zapłaciłeś już podatek, ryzykujesz własne, ciężko zarobione pieniądze. Jeśli uda ci się zarobić, to znowu zostaniesz okradziony z 19%. Niestety od zysków płacimy 19% podatków. I jest na to jedno rozwiązanie. Konta emerytalne. Te konta pozwalają do pewnych kwot inwestować i kiedy spełnimy pewne kryteria, to wtedy nie zapłacimy podatku od zysków. Te konta to IKE i IKZE. Indywidualne konto emerytalne i indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Taka legalna tarcza podatkowa. I tutaj znów odsyłam do poradników, wszystko znajdziesz na tym kanale. Oba rozwiązania są również dostępne w XTB, więc w takich właśnie parasolkach podatkowych możesz kupować właśnie te ETF-y. I już teraz, przypominam, warto jest wykorzystać limity, które macie do końca roku. W każdym jednym roku jest do wykorzystania limit, zarówno dla IKE, jak i dla IKZE. Jeżeli go nie wykorzystacie, no to niestety ten limit przepada. A szkoda, bo można zainwestować w tym momencie na IKE 26 tysięcy z kawałkiem i na IKZE, zależnie od tego, czy jesteście na umowie o pracę, czy na jednoosobowej działalności, też między 9 a 14 tysięcy. Są to kwoty, które można zainwestować w tym roku i w przyszłości, z tego co te kwoty wypracują, nie zapłacić podatku.
Warto te limity wykorzystać. Podsumowanie. Ok, koniec tego p***olenia, trzeba brać się do roboty. Na tym kanale, tak jak mówiłem, jest wszystko, czego potrzebujesz. Będę wdzięczny za jakiś komentarz czy polubienie. Podbijmy tutaj zasięgi. W tym miejscu pojawia Ci się playlista wszystkich moich poradników. Mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj za pół roku, kiedy już podejmiesz odpowiednie działania i odpowiednie kroki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.